Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z Pogadanek. Więc tak, jak widzicie, nie skończyłem mojej kariery z Team Fortressem, dalej będą się pojawiać odcinki oczywiście z Team Fortressem, możliwe, że trochę rzadziej, ale wciąż. Dodatkowo właśnie chciałbym się zająć trochę bardziej League of Legends, ponieważ o wiele częściej gram w tą grę niż w Team Fortressa, a dodatkowo Team Fortress przestał mi dawać już taką przyjemność, jak zazwyczaj w niego grałem, to bardzo często po prostu chciałem w niego zagrać. Te gameplaye, które wszystkie widzicie w tle do mojej rozmowy, to właśnie były spowodowane jakby tym, że miałem chęć do grania, sobie w trakcie grania nagrywałem i było fajnie. A że straciłem taką lekko chęć do grania i również trochę tematów, no to podejrzewam, że po prostu bardziej teraz zajmiemy się contentem związanym z LoLem. Oczywiście, tak jak mówiłem, nie odchodzę od Team Fortressa, po prostu możliwe, że filmy będą trochę rzadziej odnośnie Team Fortressa, ale jeżeli ktoś mnie zachęci z Was i poda jakieś fajne tematy, naprawdę jakieś rozbudowane rzeczy, które byście chcieli zobaczyć, o Team Fortressie oczywiście, no to zapraszam, możecie pisać jakieś fajne serie o Team Fortressie, może właśnie jakieś tematy pogadanek, które byście chcieli zobaczyć albo usłyszeć moją opinię na ten temat. No i teraz jeszcze tak na koniec chciałbym wam życzyć, żebyście wszyscy byli zdrowi, no bo jak wiadomo, panuje u nas koronawirus. Mam nadzieję, że nikt nie jest w szpitalu. Także to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się tak pokrótce podobało. Komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!